Dzień dobry. <laughs> Patrzcie na moje czupiradło. Ja się dopiero obudziłam. Godzina 12. Jest piękne słoneczko. Jestem u mamy, bo postanowiłam po prostu zmieniać się raz u taty, raz u mamy. A jest tak cieplutko. Mogłybyśmy się dzisiaj jakoś rozłożyć.
Może i tak.
Chociaż zaplanowałyśmy fajne jakieś jedzonko, żeby wam pokazać i zrobić.
No, kurczaka dzisiaj.
Kurczaka. Plus do taty chcę pojechać, bo dzisiaj był targ i obiecałam mu, że będą truskawki ze śmietaną, że będziemy sobie robić. A gdzie Dave?
Pojechał do mrówki, znaczy się do sklepu. Taczka mu się złamała.
Taczka, ta?
Tak. Wygięła się i koło się zapadło.
No, patrzcie tam na kureczki. O, latają. Tutaj pieseczki. A te kury,
Piwonie przekwitają.
no, tam ładne też takie są. A te kury są takie śmieszne. Ostatnio jak wyszłam, bo tutaj czereśnie.
Tak, one są jak koguty, wiesz, wariaty.
Czereśnie zrywałam troszeczkę tutaj. Tak wiecie, z tych takich niższych.
O, pierwszy raz zakwitło.
To wchodzicie i one tak spieprzają <laughs> przed wami. One się tak boją ludzi. <laughs> Naprawdę. Ale rzeczywiście tam tylko jakieś pojedyncze czeresienki już zostały. O! Uciekła. <laughs> Czemu one tak uciekają bardzo?
One nie uciekają, biegną, one wiesz. Jak wychodzą z zagrody, a mają przestrzeń, to tak jak dzieci, nie? Na polu tym, to wszystko.
Aha. A ja myślałam, że to, że bojaźń przed człowiekiem.
Coś ty, jak one przechodzą koło nogi, żeby wyjść na ogród, no to... O, a tam przy samym tam jest dumpli ten.
No, no. Oj, dobra. Trzeba jakąś kawkę zrobić.
No to chodź, śniadanko naszykujemy i kawkę robimy.
Ale...
Zobacz, jaki ten zakwit pierwszy raz w tym roku.
Te czerwone?
Tak.
Nie wiem, co to jest za ten.
Też nie wiem, myśmy tak kupili, żeby było.
Ale ta róża jest piękna, o. Patrzcie, jaka piękna. Zobaczę, czy pachnie. No, pachnie różą.
A winogronka już mają.
I winogronka. No. <laughs> A w ogóle, słuchajcie, u mamy się tak wysypiam, bo mama ma taki materac.
Materac to jest łóżko <laughs> właściwie.
To jest lepsze niż łóżko. Ten materac, tyle pieniędzy za niego dali. Ja sobie tutaj śpię. I to jest po prostu... Bo u taty miałam jednoosobowe łóżko, nie? A tutaj się w końcu mogę rozwalić i powiem wam, że bardzo mi to pomaga w moim bólu.
Mama mnie tylko rano budzi, bo oni się wcześniej budzą, ja przechodzę do nich do sypialni i sobie śpię do 12. Także powiem wam, że tutaj życie jak w Madrycie mam. No, dobra, robimy kaweczkę. I coś później pomyślimy, co będziemy jeszcze nagrywać. Położyła tą rzodkiewę. Mama była na targu, patrzcie jakie rzodkiewy. W Anglii takich nie dostaniecie. Patrzcie moje śniadanko. Sałatka z jajeczkiem. I mamusi chlebek, oczywiście. Dobra, ja zasiadam tutaj, o ile będę mogła mamci pomóc, to pomogę. Chociaż nie wiem, co mama ma w głowie. Mamy całego kuraka, mamy przygotowaną fasolkę szparagową, młode ziemniaczki, tam truskaweczki.
No to dzisiaj będzie tak na obiad.
Dzisiaj będzie na obiad, ale trzeba to teraz zrobić, nasmarować, bo dopiero za parę godzin się go będzie piec.
Tak.
To ten kurczak był, mamuś, od ilu dni w wodzie solankowej?
No właściwie jedną noc i jeden dzień. No cały dzień.
Cały dzień, słuchajcie.
Tak.
Ile się dodaje, na ilość wody soli dodajesz?
10 łyżek na litr.
10 łyżek na litr.
Na 2 litry, przepraszam.
I wtedy ten kurczak, słuchajcie, jak tak zrobicie, jest mega soczysty. Dobra. To ja na razie piję kawkę i obserwuję. <laughs> Okej. Sriracha.
Tak, to jest ten, co się daje do tych.
Tu jest, słuchajcie, czosnek granulowany.
Czosnek granulowany, już rozpuszczony w wodzie. Trochę tego.
Majonezu.
Trochę też majonezu, tak.
Świdnicki, słuchajcie, najlepszy na świecie.
Tak. O, może.
Musztardka.
Musztardka.
Sarepska.
Wiesz co? Kremska. Ja mam różne.
Ona taka ostrzejsza jest chyba. Tak, ona jest ostrzejsza.
Chyba nie.
Ale jest narysowany ten, że jest taki...
Aha, teraz jak się połknie.
No.
Tak.
To mieszu, mieszu.
Mieszu, mieszu. Zaraz. Nawet jajko nie jedno, tylko L, M, S, K i ile waży.
A mama wszystko zawsze na wyczucie, tak jak smakuje jej.
Tak. Kurczak kocha cytrynę. A więc tak.
Tak?
A więc trzeba dać cytrynę i to szczerze powiedziawszy, ja nigdy nie parzę cytryny, jeśli poddana jest obróbce termicznej. Dlatego, bo wszystkie bakterie zginą.
Ja to nawet nie myję owoców i warzyw za bardzo.
Nie trzeba. To nie są twoje, wiesz, owoce z ogrodu, to. A nawet jak są twoje, to deszcze kwaśne.
A, kiedyś się jadło z ziemi i się nic się nie stało.
Bo kiedyś było zdrowie i wszystko.
Całą?
Nie.
Pół. No mogę spróbować.
Ale pierw ja.
Tak, żebyś ty była zadowolona. No i?
Mnie się wydaje, że mało pikantny, ale pod koniec, jak się teraz ten...
Dawaj tego buldaka! Do tego.
Płatki chili zapomniałam jeszcze.
Albo płatki chili.
Zgaduj.
Kurczak, no to jest białe mięso, to... Może pieprz ziołowy, czosnek, cebulę.
Każde mięso lubi cząber.
A to nie wiem.
O.
Ta zziajana. Gorąco?
One, jak wiesz, te płatki puszczą, to będzie pikantny, mój mąż nie zje, więc trzeba sobie odpuścić. O, chociaż trochę.
Przyprawa trochę taki a la buldak z zupki chińskiej.
Mhm.
No. I teraz będzie troszeczkę pikantniejsze na pewno.
Na pewno. Ponieważ kurczak leżał w solance, więc to by było za dużo soli.
Mhm, także tego nie solimy.
Dobry.
Mm.
Spróbuj. Ale pod koniec dopiero daj mi znać. <laughs> Czuć.
Bardzo dobre. Nie ma soli, ale rzeczywiście, tak jak mówisz, że kurczak jest posolony.
Tak.
Pycha.
No i teraz zrobimy tak. Cały ten grzbiet, on jest nigdy nam niepotrzebny, nie?
Jejku, ale to strasznie wygląda. Ojeju, ja nie mogę tego słuchać.
Ojej, jej, jej, żeby czasem.
Ojeju, ojeju. Ja nigdy nie kupuję całego kuraka.
Trzeba to wyciąć, dlatego, bo to kość się...
Nie mogę. Musiałam przerwać, bo mi niedobrze było, słuchajcie. Ja jak pierś z kurczaka to czasami sobie zrobię, a tak to nie.
Ale dlaczego zrobiłam grzbiet? Bo zobaczcie, jeszcze trzeba obciąć te lotki.
Ech, Jezu.
Tak. O. I co robimy?
Teraz nacieramy pod skórą chyba, co?
Pod skórą natrzemy masełkiem, damy, a tutaj na wierzchu.
Aha.
Chociaż tak naprawdę to powinnam to naciąć i posmarować, żeby to do środka.
To tak najlepiej, najszybciej chyba.
Tak najlepiej, żeby się potem nie ten. Dobra, robimy to.
I jaka rzeźnia tutaj <laughs> się odwala. <laughs> Ja już bym tego nie zrobiła. Ale wiem, że jest wiele osób, które na pewno odwzorują. <laughs> Także nagrywam. Nacieramy. Mogę sobie to tak polać?
To znaczy się weź, wyciągnij łyżkę od oczy.
Ja bym wolała to tak trochę polać i wtedy rozcierać.
Nie, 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 nie. No dobrze. No dobrze, niech będzie po twojemu, ale wiesz, myślałam, że bez pędzelka chcesz się obyć. O.
Nie, żeby wszędzie doszło. O.
Dawaj do środka, o tak. Musisz wiedzieć, że jeszcze na drugą stronę będzie, także no to, że musi być.
Aha, okej, to trzeba troszkę. A robiłaś już tym sposobem?
Robiłam, ale nie z tym sosem. Tylko inny robiłam sos. Te skrzydełko tutaj po tej stronie, po twojej prawej stronie jest mało. O. A teraz musisz wziąć, przekręcić, czy ja to muszę zrobić? Dotkniesz rękoma? <laughs> No i już, widzisz, dałaś radę. <laughs> Słuchajcie, kurczak, jak się upiecze, to musimy piec na razie pod taką folią aluminiową, żeby on był po prostu, nie wyparowały soki ani co. I dopiero potem odkryjemy, żeby ta skórka była bardziej chrupiąca, ale on się w zasadzie powinien dusić, więc mięsko powinno być. A że nie dopuścimy, żeby do wyschnięcia piersi, dlatego, bo tam jest majonez, bo tam jest musztarda. I jeszcze jakby dać śmietanę, ale nie, nie trzeba dać śmietany, bo widzę, że jest dość luźny.
Dobra, chyba dobrze jest, co?
Świetny, no. I teraz trzeba przykryć ściereczką. Tutaj wisi ściereczka, Saruś.
Dave, can you pass me that towel? Towel, please.
This one? No.
Yeah. <laughs> Come on. <laughs>
Dave, mi film.
No, ale I'm joking.
No.
O, okej.
Teraz to musi stać ze 2 godziny, a potem jak będę dawała na blachę, to znowu się nagramy.
Okej.
Dobra?
Dobra, idę umyć ręce.
No to narka. No więc przyszedł ten moment, kiedy kurczaka trzeba wyłożyć na blaszkę. Ja wysmarowałam go, tą blaszkę masełkiem. No może niekoniecznie, ale zawsze tak robię, żeby na dno coś zawsze położyć. I piekarnik nastawiłam na 160 stopni z termoobiegiem, dlatego, bo nie chcę, żeby mi się wysuszył, raczej żeby się udusił ten kurczak, a pod koniec będę go przypiekać. Na razie wstawię go na 40 minut i sprawdzę, czy nie wypływa z niego płyn, jak go nakuję, a nakuję go takim szpikulcem. Mam taki tutaj szpikulec. O.
I jeśli go nakuję i wyjdzie nieprzezroczysty płyn, to znaczy się, że kurczak jeszcze jest nieupieczony. Dopiero na nóżce najlepiej, bo w piersi nie ma płynu. I to jak wypłynie przezroczysty płyn, taki jak rosołek, to znaczy się, że kurczak już jest upieczony i można mocno, nawet na 220 podkręcić na te 10 minut. Póki co teraz wstawiamy go do piekarnika, a w równym czasie za jakie 20 minut wstawię ziemniaki i za 30 minut fasolkę, żeby w jednym czasie wszystko ugotować. A więc zrobimy to. Tak. No. Jest równa 16 godzina. Gdzie ja tam mam? Tu. 16. Przekręciłam kurczaka na drugą stronę, żeby tutaj też był ładny, kolorowy, przypieczony. W tej chwili <clears throat> podniosłam do 170, bo ona była dosyć blada przy 165, bo tak myślałam, że 160 dałam, ale dałam 165. I teraz przy 170 nakuwam.
Proszę. Radzisz sobie?
Widzicie, wychodzi krew, czyli ona nie jest czysta, musi dalej się piec.
Powrotem tutaj? Całkiem sama?
Ta nóżka, no, czyli ten kurczak.
W końcu ktoś się wprowadzi.
A oto kurczak już gotowy. Nie jest mocno przypieczony, ale sprawdzałam, jest upieczony, więc zaraz nakładamy na talerze. Tak się prezentuje mój talerz. Ja jem mało ziemniaczków, więc nałożyłam sobie tylko jeden, a reszta ziemniaczków zostaje do zjedzenia przez moją rodzinkę. Smacznego!
Słuchajcie, nie jesteście pewnie przygotowani. No, dasz radę? Daj rękę. Pomalutku, tatuś, pomalutku. Nogi już ci biorę. Nie jesteście przygotowani, a nawet ja nie byłam przygotowana na to, co się dzisiaj wydarzyło. Otóż wróciłam do domciu, do taty, bo myślałam, że <laughs> mieliśmy w ogóle plany, że tato pójdzie na targ, jak od lat to robi. Truskawki kupi, zrobimy sobie szejka ze śmietaną, z truskawkami. Słuchajcie, wchodzę do domu, tato od rana leżał na podłodze. Nie wiedziałam, co zrobić. Wpadłam w panikę. Zadzwoniłam od razu po mojego ojczyma, żeby go podnieść, bo ja sama nie byłam w stanie, bo ja nie mogę dźwigać. Sama jestem w bólach, jak wiecie.
Tato ma ogólnie 3 przepukliny w kręgosłupie. Przyjechał mój ojczym, chciał go podnieść, ale ja mówię, kurczę, nie wiadomo, czy jak on upadł. Bo ty, tatuś, szedłeś o 8 rano, tak? Jakoś do toalety.
Tak koło 8.
Koło 8. I słuchajcie, bezwład dostał nogi.
Prawej nogi.
Dosłownie jak na złość. Jak tutaj mieszkałam 2 tygodnie, a teraz poszłam do mamy, to słuchajcie, jak na złość to się wydarzyło w momencie, kiedy mnie nie było, ani nikogo nie było. Na szczęście przyjechałam o 1 po południu, bo mówię, a przyjadę, spędzimy cały dzień razem, może zostanę na noc, to, bo dla mnie to jest nieważne, czy ja będę u taty, czy u mamy, wiecie. Koniec końców musieliśmy wezwać pogotowie. Tato dostał 2 zastrzyki bardzo mocne w tyłek, aby mu się trochę polepszyło, aby mu się poluźniło w tych, aby ten stan zapalny trochę zszedł <clears throat> z tych przepuklin. Przyszli sąsiedzi, bo tato dobrze się żyje z sąsiadami, więc poprosiliśmy o pomoc. I słuchajcie, po tych zastrzykach około 50 minut minęło i jakoś podnieśliśmy tego tatę, żeby usiadł na łóżku i się położył. Załatwiliśmy mu taki oto wózeczek, zrobiliśmy mu kanapeczki, załatwiliśmy basen, załatwiliśmy po prostu wszystko, aby było ok. Powiem wam, że ratownicy po prostu nawet <laughs> oni dali strzała w tyłek i po prostu pojechali. Co było dla mnie trochę szokiem, bo u mnie jak była taka sytuacja, to ratownicy jakby w Anglii mają taki obowiązek, aby tego pacjenta chociażby posadzić na łóżku. Tutaj tego nie było, więc no już nie będę gadała na służbę zdrowia, bo tak czy siak, cokolwiek nie powiem, i tak jest źle. I tak mnie pewnie źle odbierzecie. Ale po prostu no, na całe szczęście mam tutaj i rodzinę, i znajomych, którzy pomogą. Także pomogliśmy tacie stanąć, położyć się na łóżku.
Na łóżku.
Tato później usnął, te tabletki zaczęły, wszystkie zastrzyki działać. Tato na chwilę obecną jest na mocnych tabletkach przeciwbólowych i wieczorem, ja wiem, około, ja wiem, z godzinę temu w końcu poszedł do toalety.
Asekurowałam go tutaj tak w miarę o tyle, ile mogłam, ale o tym wózeczku jakoś doszedł do toalety. I powiem Wam szczerze, że nie mogłam taty zostawić samego. Pomimo tego, że sama potrzebuję pomocy, to wiem, że mam i siostrę tutaj w Polsce, i mam kuzyna, który w razie jakby coś się wydarzyło w nocy, to mogę zadzwonić o pomoc. Nie mam sumienia zostawić, wiecie, taty po prostu samego, także zostaję z nim. Mimo że sama jestem w bólu. Ale taki miałam, słuchajcie, dzień. Zostaję z tatą, bo tutaj ewidentnie tato potrzebuje bardziej chyba pomocy nawet niż ja. Także będziemy działać. Od poniedziałku działam z moją siostrą przede wszystkim, aby mu załatwić dobre leki, dostosować, które będzie brał już do końca życia. Jak również chcemy mu załatwić fizjoterapię, aby miał. A co ze mną, to ze mną będzie. Ja mam wizytę w środę. Z moim neurochirurgiem będzie omawiana operacja i będzie umawiana wizyta, w jakim szpitalu, co, gdzie, jak. Także wszystko Wam będę mówić. A na razie jestem w ogóle zestresowana tym wszystkim, tą całą sytuacją, bo po prostu dla jednego człowieka to jest po prostu za dużo. No. Także w ogóle nagrywam się wieczorem. Zaraz tacie daję. Specjalnie zostałam, będę się tatą teraz trochę opiekowała, bo będę rano, wieczorem teraz mu dam lek, rano sobie nastawię alarm, żeby się obudzić, podać mu kolejny lek, żeby miał po prostu ciągłość tych leków, aby to, gdzie jest zapalenie w tych przepuklinach, aby mu to minęło. I będziemy się zastanawiać, co dalej. Być może nawet zrobię mu blokadę na kręgosłup, bo jeszcze u taty jest o tyle dobre. On ma schorzenie, słuchajcie, przepuklin. U mnie nie ma przepuklin, u mnie jest inne schorzenie. U mnie jest, kręgi są po prostu poza innymi kręgami. Jeden kręg wystaje, więc trzeba go wyrzucić i wymienić na implant. U mnie to jest. A u taty są przepukliny i na przykład u taty blokada by zadziałała.
Tak.
Więc chyba zrobię tacie po prostu przepuklinę albo, no nie wiem, pomyślimy.
Blokadę.
Blokadę, no, blokadę. Najważniejsze teraz, żebyś doszedł chwilę do siebie, abyś stanął po prostu o w miarę do swoich siłach. Nie? Żebyś się lepiej poczuł, bo naprawdę
Tak, tak.
I chyba kupię tą baby kamerę tutaj dla taty, żeby po prostu patrzeć, co się u niego dzieje. Bo naprawdę, wiecie co, gdyby nie ja, jak ja bym dzisiaj nie przyjechała do taty, to tato by tutaj leżał cały dzień.
Tak.
Masakra po prostu.
Coś strasznego.
Coś strasznego, no. Nawet nie chcę myśleć. W każdym razie taka była moja reszta dnia. Jestem bardzo po prostu tym wszystkim wymęczona i tyle. No, także sayonara. Pa.